Rozpocznie ten mecz. Sędzią tego meczu Marcin Szczerbowicz. Na bokach asystentami Szczerbowicza są Krystian Mucha i Marcin Czerwiński. Jak udanie przyjął piłkę po lewej stronie boiska Ziętarski. Jest dośrodkowanie i gol! jeden zero prowadzi Chojniczanka, ależ to jest kapitalny start, a trafia do siatki z dziesiątką Maciej Kona. To jest... Jeszcze jest centra Sokół. Nie wyszedł do tej piłki, ale miał szczęście, że tam asekurował swoją strefę boiska Krystian Wachowiak, no bo jest Kowalski, Marszalik, lewa noga, potrafi uderzyć. Sokół przed siebie, jeszcze dobitka Kołbona. Przymało tylko naprawdę zdobycia bramki, ale może zaraz być odpowiedź. Riposta ze strony Klichowicza, Klichowicz i boczna siatka. Bąk ściął tutaj do środka, Bąk dobrze drybluje, Bąk uderzył lewą nogą. Można było chyba to lepiej, co by nie mówić, rozegrać. A cały czas powtarzam się, ale miejsce w tabeli, czy konkretnie bilans, no nie może być na to odpowiedzią. Skrzypczak, będzie dwa, nie! Ostatecznie źle uderzył. Naprawdę etap, w którym nie chcę mówić, że brakuje siły, ale, ale już trochę tych sił ubyło. Dośrodkowanie na pole karne, raczej centrostrzał, który do niego zagraniem. Marszalik, jest Kołbon, uderzenie na bramkę, jeszcze będzie mieć okazję Bąk. Czy on uderzy? Bąk! Nie obrócił się w kierunku bramki, uderzenie Kuczaka. Jeszcze nie koniec, Duda, Kuczak, Górecki na pole karne. Grolik i Mudra. Udało się wybić tę piłkę, ale tutaj, tutaj na pozycję Kołbon, ale nie udało się zdobyć przestrzeni, zwłaszcza że właśnie po tej prawej stronie nie mają przewagi gracze Garbarni, było trzech na pięciu, nie było sensu tego rozgrywać i także ocenił to sędzia Marcin Szczerbowicz. jeden zero prowadzi Chojniczanka, trafienie w siódmej minucie Macieja Kony i już wszystko przygotowywane jest właściwie przez przez właśnie sędziego technicznego, ale jak Grobelny wchodzi na murawę, to znaczy, że on zmieni Krystiana Wachowiaka, a więc lewego sytuacji, w których Marszalik, Górecki czy po prawej stronie Kowalski z Bąkiem dobrze współpracowali. Radwanek, Radwanek i gol! Ależ to był strzał ze strony Błażeja Radwanka! I Kona. Jeszcze strzał dosyć mocny ze strony Kowalskiego, który miał dobrze nastawiony, do której został wykupiony jeszcze w czasach, kiedy był w rezerwach Cracovii. A tymczasem okazja Klichowicz przed bramkę i dwa do jednego. Sędzia Kowalski. Dobrze zauważył po prawej stronie Morysa, jego pierwsza akcja. Morys przed bramkę. Czy uda to się wykończyć? Wacławek! I pa... A na zegarach już siedemdziesiąta minuta meczu. Klichowicz. Dobre dośrodkowanie, Mikołajczak, M H!
Pląskowski, Mikołajczak, tam był wolny M H, do niego piłka dotarła, Ziętarski, Pląskowski, nie ma spalonego, Pląskowski! Kapitalnie broni Kozioł, jeszcze Klichowicz, próba takiego loba, no, tam brakowało jednak partnera na to, żeby jako pierwszy dobiegł do piłki. Mikołajczak, Pląskowski, będzie okazja na trzecie trafienie, Pląskowski! trzy jeden! Jutro oczywiście jeszcze ważne spotkanie Stal Skra, które no też jest w kontekście obecnej czołówki dosyć istotne. Koniec meczu! Ostatni gwizdek Marcina Szczerbowicza, Chojniczanka, Chojnice, Garbarnia Kraków trzy do jednego.